Panie starosto, proszę o podsumowanie roku 2025.
Rok 2025 był rokiem trudnym, rokiem wielu inwestycji, które wykonał powiat. Łącznie w roku 2025 wykonaliśmy inwestycje o wartości prawie 130 milionów, dokładnie 129 milionów. Taką sztandarową inwestycją, największą w powiecie ostrołęckim, to oczywiście była budowa mostu w miejscowości Teodorowo oraz budowa obwodnicy od ulicy Łomżyńskiej w Ostrołęce do Łęgu Przedmiejskiego. Wartość tej inwestycji, oczywiście rozłożona na kilka lat, to prawie 140 milionów złotych. No poza tym wykonaliśmy wiele innych inwestycji. Same inwestycje drogowe to prawie 118 milionów złotych. Kolejną taką dużą inwestycją, którą powiat wykonał o wartości 25 milionów złotych, to była inwestycja drogowa od miejscowości Zapieczne poprzez Jarnuty, Tomasze do Bobina, łącznie z przebudową mostu w miejscowości Bobin. Ta inwestycja już jest prawie na ukończeniu. Myślę, że w tym miesiącu, najpóźniej w lutym, zostanie dokończona. Kolejną taką dużą inwestycją to była budowa obwodnicy w miejscowości Troszyn. W miejscowości Troszyn w kierunku Pisk. Ta inwestycja też była bardzo dużą inwestycją. Wartość tej inwestycji to ponad 34 miliony złotych. Rok 2026, czyli ten, w którym już jesteśmy, to też będzie rok dużych inwestycji. Na inwestycje na ten rok mamy przeznaczoną kwotę ponad 80 milionów złotych. Taką sztandarową w tym roku inwestycją będzie budowa ulicy Przemysłowej od ulicy Ostrowskiej poprzez Goworki, Ławy. Ta droga połączy się z obwodnicą w miejscowości za Wojciechowicami przed Teodorowem, czyli nastąpi połączenie tej drogi z obwodnicą, którą wykonaliśmy w tamtym roku. Duża inwestycja będzie służyła wielu mieszkańcom, nie tylko Ostrołęki, ale też i całego powiatu, szczególnie części południowej i wschodniej powiatu. Ta inwestycja też będzie służyła wielu przedsiębiorcom, którzy mają swoje firmy przy tej ulicy. Wykonamy nie tylko drogę, ale też przebudujemy infrastrukturę. Będą wybudowane wodociągi, kanalizacja, kanalizacja deszczowa, ścieżki, chodniki, ścieżki rowerowe.
Stąd duże przedsięwzięcie. Myślę, że już w tym miesiącu, najpóźniej na początku lutego, podpiszemy umowę z wykonawcą. Ta inwestycja będzie wykonywana w formule zaprojektuj i wybuduj. Kolejną taką inwestycją, którą, jak wspomniałem wcześniej, rozpoczęliśmy w roku 2025, to będzie dokończenie obwodnicy Troszyna. Myślę, że w tym roku ta inwestycja zostanie zakończona. Także to są takie główne inwestycje. Też jeszcze będziemy wykonywać budowę ronda w miejscowości Olszewka. Też wykonamy drogę Kordowo-Grzymki. Droga jest w fatalnym stanie. Mieszkańcy tamtej części powiatu, gminy Olszewo-Borek od lat czekają na tą inwestycję, na poprawę jakości dróg. Ja wspomniałem tylko o najważniejszych inwestycjach, ale tych inwestycji było naprawdę wykonanych dużo. Jeszcze wracając do roku 2025, to też taką dużą inwestycją była budowa drogi w gminie Czarnia, do miejscowości Czarnia. Tam został wykonany odcinek prawie 10 km. Też piękną drogę wykonaliśmy Kadzidło Jegliowiec Gleba, odcinek ponad 3,5 km. Czy w miejscowości Troszyn, Dąbek, Opęchowo, Kleczkowo. Także tamten rok, zarówno tamten, jak i ten, to będą lata inwestycji i rozwoju naszego powiatu.
Bardzo panu dziękuję.